Co do zmian konstytucji. Otóż wszystko zależy od tego, jak się postrzega państwo. Otóż ja państwo postrzegam może nie tak ostro jak ten, no Boże, taki ekonomista amerykański, którego nazwisko mi z zaćmienia wyleciało w tej chwili, zaraz sobie przypomnę, który twierdzi, że Rothbard, który twierdzi, że państwo jest najgorszą organizacją przestępczą. To jest prawda. Państwo jest najgorszą organizacją przestępczą, ale konieczną. Konieczną, ponieważ państwo jest monopolem na przemoc. Państwo jest monopolem na przemoc. I w tym, dlatego, że jest monopolem na przemoc, to chroni nas przed przemocą ze strony uzurpatorów. A łatwiej jest znosić jednego bandytę, niż opędzać się przed dziesięcioma. I dlatego państwo jest konieczne. Jest to niebezpieczna organizacja przestępcza, ale konieczna. Na zasadzie mniejszego zła. Ale z tego wynikają pewne konsekwencje. Jeżeli państwo jest organizacją przestępczą, to wprawdzie powinniśmy się zgodzić na to, żeby miało pewną władzę, ale bez przesady. Jak naj, możliwie jak najmniejszą. Bo państwo, rozszerzając swoją władzę, rozszerza ją kosztem naszej wolności i naszych pieniędzy. Dlatego w Konstytucji, nie wchodząc w szczegóły, jak ktoś jest zainteresowany moimi poglądami na temat Konstytucji, to w internecie jest dostępna, dostępny projekt Konstytucji, kiedy, który w dziewięćdziesiątym drugim roku napisałem. Teraz bym trochę tam poprawił, ale niewiele. Miał on takie zalety, że był o połowę krótszy od następnego najkrótszego. Bo miał pięćdziesiąt osiem artykułów, a tam projekt sporządzony przez panią profesor Zakrzewską miał ponad sto. Ale mniejsza z tym. Więc co jest najważniejsze? Najważniejsze jest, ponieważ państwo jest niebezpieczną organizacją przestępczą, a każda władza ma naturalną skłonność do ekspansji, to bardzo dobrym rozwiązaniem jest zasada trójpodziału władzy. Ponieważ z jednym gangsterem my sobie nie poradzimy, możemy się tylko zbuntować przeciwko niemu, żeby ochronić naszą wolność. A z buntownikami to wiadomo, krótka rozmowa jest. Więc y, okropne nasze położenie. Natomiast jak mamy trzech gangsterów, to oni z uwagi na to, że każda władza ma skłonność do ekspansji, no widzimy, pan prezydent Kaczyński spiera się z panem premierem Tuskiem, który jest ważniejszy.
Cały właściwie do tego się sprowadza całe życie polityczne <laughs> państwa polskiego. Oni nic więcej zrobić nie mogą, bo i tak muszą robić to, co im każą starsi i mądrzejsi, więc spierają się, kto jest ważniejszy. Gdyby dodać do tego jeszcze władzę sądowniczą, no niestety u nas władza sądownicza, sądy są niezawisłe, to wiadomo, ale to znaczy, że są, że nigdy nie wiadomo, co taki sąd zrobi, to znaczy zrobi taki, jaki ma rozkaz. Natomiast jeżeli trzech gangsterów trzyma się nawzajem za klapy, żeby nie dopuścić do ekspansji któregokolwiek z nich, to znaczy, że mają, to tylko tyle znaczy, że mają ręce zajęte i nie mogą, nie mają czym już dusić nas. Bo nie jest to może absolutna gwarancja, ale jak nie ma lepszej, to dobra i taka. I druga rzecz, jaka, jaką w konstytucji warto by było się zastanowić, i to jest w ogóle fundament, od którego trzeba zacząć wszelkie reformy państwa współczesnego, to jest przywrócenie ludziom władzy nad własnymi pieniędzmi. Bo jeżeli ludzie nie mają nad tym władzy, władzy nad bogactwem, jakie wytwarzają, a ta władza została im odebrana. W dziewięćdziesiątym piątym roku robiliśmy takie badania w Centrum Adama Smitha, z których wynikało, że państwo zabiera osiemdziesiąt trzy procent dochodu rocznego rodzinie pracowników najemnych zatrudnionych poza rolnictwem, czyli będących w sytuacji większości z nas tutaj. osiemdziesiąt trzy procent dochodu, to znaczy, że zostawiają tylko takie na papierosy kieszonkowe. Ci ludzie są oczywiście skazani na pomoc państwa, którą muszę, muszą wypraszać od biurokracji. A biurokracja daje im albo im nie daje te pieniądze, które wcześniej im odebrała. Zwracam uwagę, jak niebezpieczny jest to proceder. W książce Pułapka Goldschmidta autor powołuje się na badania, jakie w trzydzieści lat po uruchomieniu w Stanach Zjednoczonych programów, serii programów socjalnych Wielkie Społeczeństwo, bo prezydent Johnson w sześćdziesiątym piątym roku to uruchomił, i w trzydzieści lat później no, Williams postanowił to zbadać, jak to działa. Okazało się, że dw-, tylko dwadzieścia osiem procent środków wyłożonych na te programy socjalne trafiło do adresatów, to znaczy do tych biednych. siedemdziesiąt dwa procent tych pieniędzy zostało przechwycone przez aparaty biurokratyczne, które cały czas się rozrastały, które administrowały tymi programami. I Williams podał w formie opisowej, Ile pieniędzy na to wydano przez trzydzieści lat? To znaczy podał, co można by za to kupić. Otóż można by za to było jego zdaniem wykupić majątek trwały pięciuset największych przedsiębiorstw amerykańskich i całą ziemię uprawną w Stanach Zjednoczonych. Drugą Amerykę można było za to kupić. Takie pieniądze zostały wyssane z gospodarki, to znaczy odebrane ludziom i przekazane darmozjadom, pasożytom, który tych, w postaci tej biurokracji, która w innych warunkach wcale by nie była potrzebna. Gdyby rządy nie odbierały ludziom władzy nad bogactwem, jakie ludzie wytwarzają. Otóż o, jeżeli mówimy o tym, żeby nawet, nawet o demokracji, która wymaga pewnego minimum autonomii wobec naszych panów gangsterów, no to nie ma takiej autonomii, nie może być autonomiczny ktoś, kto urzędnikowi państwowemu je z ręki. Jakim on dla niego partnerem jest? Co on, nad czym on będzie głosował? To jest w ogóle śmieszna zabawa. Znaczy groteskowa, nawet nie śmieszna, przepraszam, groteskowa. Bo się robi z ludzi idiotów, stwarzając wrażenie, że oni to wszystko na, za ich przyzwoleniem się odbywa. Niestety w wielu przypadkach ludzie są tak ogłupiali, że w wielu przypadkach to jest prawda.